Siemano, tu zespół MTB Medica. Dzięki za nominację Pogotowie Ratunkowe we Wrocławiu, podstacja Wrocław Krzyki. My działamy, pomagamy, bo pomagać lubimy. I nasze nominacje lecą do naszych sponsorów oraz partnerów, czyli do 4x4 Terenowiec, ozparts, czyli pedderspolska, extremeoutback i dba. W dalszej kolejności nasi partnerzy, czyli Bezpieczny Kazbek, Flat4earth, Sample Szkolenia Medyczne i Motopark Olszyna.
A także Wydział Ruchu Drogowego we Wrocławiu, KP Stare Miasto, KP Psie Pole i JRG5 we Wrocławiu.
And to make this thing international, we want to nominate the Orga team of Rally Trial Germany and Elchott in Tunisia, and also Manuel Podetti and his Orga team of Gibraltar Race.
Do pompek. Gotów?
Tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozdrawiamy Jantarową. Wam, kochani, życzymy miłego dnia, a za Ciebie, Mija, trzymamy gorąco kciuki.
Bye!